Protestowali przeciwko wojnie w Ukrainie i opowiadali się za uwolnieniem z białoruskich więzień polskich dziennikarzy. Kilkadziesiąt osób, Polaków, Ukraińców i Białorusinów protestowało przed konsulatem rosyjskim w Gdańsku.
Ukraina bez Putina, stop wojnie, solidarni z Polakami na Białorusi. Takie hasła widnieją naprzeciwko wejścia do konsulatu rosyjskiego w Gdańsku. To tam po raz trzeci odbył się protest zorganizowany przez Fundację Łączy Nas Polska. Uczestnicy pikiety upominali się m.in. o Polaków uwięzionych na Białorusi.
Wczoraj stała się rzecz wspaniała, bo dowiedzieliśmy się, że pani Andżelika Borys została uwolniona i obecnie przebywa u swojej mamy w formie, to jest na chwilę obecną forma aresztu domowego.
Nadal dziennikarzom nie udało skontaktować się ze zwolnioną z białoruskiego więzienia działaczką, ale jak zauważają, to dobry sygnał na przyszłość.
To, że w ogóle opuściła celę więzienną i przebywa w rodzinnym domu w towarzystwie swojej mamy, to jest już duży sukces, który może świadczyć o tym, że Łukaszenka też zastanawia się nad swoim losem w kontekście tego konfliktu zbrojnego na Ukrainie i próbuje wysyłać sygnały w drugą stronę, czyli w stronę Polski i Zachodu.
Od ponad roku w więzieniu przebywa Andrzej Poczobut, polsko-białoruski dziennikarz, publicysta, działacz mniejszości polskiej na Białorusi. Także jego uwolnienia i zaprzestania wojny w Ukrainie domagali się manifestanci.
Szanowni Państwo, dziękujemy Wam wszystkim za to, że pojawiliście się tutaj po raz kolejny.
Staramy się uczestniczyć w tych protestach, no, żeby po prostu ci tutaj pracownicy konsulatu Federacji Rosyjskiej no, nie pracowali, nie spali spokojnie, bo cały świat protestuje przeciwko ludobójstwu, przeciwko zbrodniom wojennym popełnianym na Ukraińcach.
Tak jak byliśmy 2 miesiące temu, miesiąc temu, taki jesteśmy dzisiaj. I mamy nadzieję, że jeszcze przed kolejnymi manifestacjami ta wojna, która toczy się na Ukrainie, ten atak
To jest bardzo ważne, żebyśmy cały czas nieustannie pokazywali naszą solidarność i fakt, że nie ustępujemy właśnie w tym nawoływaniu do uwolnienia Polaków. Zdajemy sobie sprawę, że sytuacja obecnie jest bardzo dynamiczna. Jeżeli się ona nie zmieni, dalej będziemy ramię w ramię tutaj pod tym konsulatem Federacji Rosyjskiej w Gdańsku wołać: uwolnijcie Polaków.
Radni miejscy Andrzej Skiba i Przemysław Majewski zapowiedzieli złożenie do prezydent miasta Gdańska interpelacji dotyczącej dokończenia procesu dekomunizacji gdańskiej przestrzeni publicznej.
Widzimy, że są takie miejsca, jest nawet czołg, który do dzisiaj budzi wiele kontrowersji. Wydaje nam się, że takie miejsca powinny raczej być czymś oczywistym. Na przykład możemy tam postawić pomnik Solidarności polsko-ukraińskiej, polsko-białoruskiej.
Protest nie spotkał się z zainteresowaniem przedstawicieli strony rosyjskiej.